Witam Państwa serdecznie. Okres letni kojarzy się z wieloma zwyczajami, jak wypoczynek, zabawa czy pełen luz, ale przede wszystkim i oczywistą rzeczą z wakacjami i upalną pogodą. No właśnie. A jeśli zabraknie nam pomysłu na to wszystko i zastanawiamy się, co może być przydatne na te wypady wakacyjne i co ewentualnie może nam brakować, to wtedy wystarczy pomyśleć o kanale Gazetki Sklepowe i oczywiście przejrzeć w nim najnowszą ofertę katalogu Lidla, bo on Państwu zawsze podpowie, co może być hitem, a co może nam po prostu się sprzedać. Tak więc zapraszam do przeglądnięcia właśnie aktualnej oferty, bo z pewnością znajdziemy w nim różnorodność ofert, a wiadomo o tym, że Lidl przywiązuje dużą wagę do tych produktów, które oferuje swoim klientom. Także i dziś możemy spodziewać się różnorodności, jakie oferuje nam Lidl. Począwszy od ubrań letnich, okazji jak do kuchni, czy do łazienki, również znajdziemy świetne okazje cenowe do sypialni, czy wystroju domów, a skończywszy na narzędziach dla majsterkowiczów, a także wiele ciekawych propozycji właśnie od Lidla. Tak więc ten tygodniowy katalog Lidla zaskakuje nas jednym, jak ogromnym wyborem wszelakiego asortymentu, jak i drugim, czyli promocjami oraz niskimi cenami. A domyślam się, że wielu z Państwa właśnie czeka na ten tygodniowy katalog Lidla, który ma w swoim zwyczaju pojawiać się od poniedziałku. Zapraszam więc do zapoznania się z najnowszą ofertą katalogu Lidla i również na udane i oszczędne zakupy. Miłego dnia, pozdrawiam i do usłyszenia.